Ten experience samej wizyty w Thomannie jest po prostu mega opcją z tego względu, że no ja nie tylko tam mogłem wejść do sklepu, tylko zobaczyć jeszcze od wewnątrz dużo rzeczy i w tym roku żeśmy tam nie za bardzo łazili po jakichś takich magazynach, czy tam takich miejscach, gdzie nie wszyscy mają wstęp, ale mam trochę nagrań z zeszłego roku i w sumie nie skleiłem z nich żadnego filmiku, bo okazało się, że na świeżo miałem ten aparat i źle go trochę ustawiłem, tam strasznie się wszystko trzęsło, było no, po prostu źle nagrane, więc jakby materiał ostatecznie nie był na tyle spoko, żeby skleić z tego cały filmik, ale no powrzucam wam tutaj jakieś przebitki, może nawet już oglądacie. Po prostu mogłem zobaczyć, jak te wszystkie magazyny <laughs> działają, jak to wszystko funkcjonuje. I no jakby to byłem mega pod wrażeniem, bo nigdy nie widziałem czegoś takiego. I jakby no potem samo studio też mogliśmy po prostu nagrywać. W tamtym roku byliśmy w studiu A, dzisiaj, znaczy dzisiaj w tym roku w studiu B, które jest mniejsze i takie mniej ciekawe, powiedziałbym, jest mniej gitarowe przede wszystkim, ale w studiu A w tym momencie nagrywał Andy Timmons chyba w ogóle.